Jak widać, są to uchwyty na telefon, które można wykorzystać podczas ładowania. Tutaj można włożyć część wkładaną do kontaktu i po prostu na tej części telefon wisi, więc nam się nigdzie nie pałęta ten kabel, nie ma ryzyka, że spadnie, że szybka się potłucze, więc myślę, że to jest po prostu praktyczny gadżet.
Teraz powiedz tak naprawdę, z czego jest wykonany, jak się go wykonuje, bo to jest chyba jakiś plastik?
Owszem, to są zużyte butelki na przykład po szampanach albo żelach pod prysznic, gdyż postawiliśmy sobie misję, aby nasz produkt nie tylko był funkcjonalny, nie tylko ładny, ale też ekologiczny i w ten sposób to realizujemy.
Jak długo trwa wykonanie takiej jednej, to kieszonka, jak to nazywać?
Po prostu uchwyt. Myślę, że ciężko jest uogólnić, bo jak widać jest naprawdę wiele wzorów. Niektóre to jest kwestia kilkunastu, kilkudziesięciu minut, niektórym trzeba poświęcić nawet kilka godzin.
Nie, ja się bardziej zajmuję, jeśli prowadzimy akcje takie bardziej społeczne w szkołach, że opowiadamy na przykład o tej ekologii, prezentujemy nasz produkt lub mówimy też o zagrożeniach wynikających z uzależnienia od telefonu, to ja wtedy chodzę na prezentację lub zajmuję się też sprzedażą, więc załatwianiem na przykład, jak mamy pójść do naszych klientów, porozmawiać z nimi, uzgodnić tam jakby szczegóły, to wtedy ja się tym zajmuję, no między innymi ja. Wcześniej celowaliśmy tak jakby w klientów indywidualnych, czyli że podchodzi do nas klient i my sprzedajemy im to do ręki, a teraz będziemy, tak jak było mówione, celować tak w firmy, czyli będziemy to sprzedawać jako gadżety korporacyjne, bo myślimy, że to nam zwiększy obroty, bo wtedy się sprzedaje tak bardziej hurtowo, że nie po jednej sztuce, tylko na przykład po 20 i to wszystko nam wpadło tak jakby do głowy, w sensie podpowiedział nam profesor z ZUT-u, który był u nas niedawno na konsultacjach i dzięki temu właśnie celujemy teraz trochę w inny rynek.
Musimy być naprawdę aktywni, żeby ktoś więcej o nas usłyszał. Ale właśnie myślę, że mamy dosyć dużo różnych możliwości. Właśnie jak teraz będziemy mieli swoją stronę internetową, mamy swoją stronę na Facebooku, piszemy artykuły do naszej regionalnej gazety, a także kilku innych gazet. Właśnie po prostu pokazujemy się na różnych imprezach w mieście, w szkole. Chodzimy z różnymi prezentacjami do naszych rówieśników i też do trochę młodszych osób właśnie o szkodliwości nadmiernego używania telefonów i ekologii.
Rzeczywiście uczniowie nasi są bardzo zdolni, pomysłowi, bardzo samodzielni, a przede wszystkim uzdolnieni tak ekonomicznie, choć to tylko zwykłe liceum ogólnokształcące i nie mamy takich przedmiotów zawodowych związanych z ekonomią. Świetnie sobie radzą, począwszy od produkcji. Zawsze są to rzeczy robione ręcznie, dlatego są w cenie. Po marketing, później poprzez rozmowy biznesowe, także mogę powiedzieć, że są to bardzo zdolni młodzi ludzie.
Nasza szkoła już od lat kultywuje tą tradycję prowadzenia mini przedsiębiorstwa w szkole, czyli mini przedsiębiorstwo prowadzone przez uczniów. Pomysł, tworzenie pomysłu, wszystko od podstaw. Pomysł musi być na pewno ciekawy. Wiemy, że w dzisiejszych czasach niełatwo jest coś sprzedać. Młodzież nie dysponuje również właściwie żadnym kapitałem, tak? Więc stąd ta kreatywność chyba właśnie z poszukiwań czegoś, co będzie niezbyt drogie w wykonaniu, co nie przekroczy, koszty tego nie będą przekraczały możliwości młodzieży, będą w zasięgu ich portfela. No i dlatego te pomysły są chyba takie ciekawe. Jak zrobić coś z niczego.